Dzień dobry. Chciałbym przybliżyć Państwu pojęcie ukrytego zysku. Jest to pojęcie, z którym możemy się spotkać w ostatnich latach szczególnie często, zwłaszcza w nowych formach organizacyjnych, w których podatnicy prowadzą swoje działalności, takie jak spółka na tak zwanym estońskim C I T-cie, czy też fundacje rodzinne. Czym jest ukryty zysk? Podam może przykład. Wyobraźmy sobie, że fundacja rodzinna kupuje za swój majątek luksusowy samochód. Po czym następnie z tego samochodu korzystają beneficjenci fundacji, także fundator. I właśnie tym może być ukryty zysk. Tak naprawdę ze strony formalnej, technicznej nie dochodzi do czegoś, co nazywamy wypłatą zysku, ale i tak powstaje świadczenie, które de facto jest zyskiem. I stąd właśnie nazwa ukryty zysk, ponieważ mm, zarówno czy wspólnicy spółki, jak i beneficjenci fundacji otrzymują pewne świadczenie, nie nazywają tego zyskiem, ale z uwagi na charakter tej wypłaty jest to de facto zysk. Innymi przykładami mogą być długoterminowe pożyczki na wyjątkowo preferencyjnych warunkach, czy też zawyżone wynagrodzenia członków zarządu, fundacji, czy też spółki. Jakie są konsekwencje wykrycia ukrytego zysku w tych podmiotach? Oczywiście określone opodatkowanie, niestety również często z dodatkowym um, obłożeniem odsetkami karno-skarbowymi. Jak się bronić przed ukrytymi zyskami? Jak się przygotować na ewentualne, ewentualne konsekwencje w tym zakresie? Należy zawczasu przeanalizować potencjalne transakcje w swoim podmiocie, które mogą ewentualnie mieć charakter ukrytego zysku. Najlepiej zrobić to z pomocą zaufanego doradcy podatkowego.